Wymyśliłam sobie taką wycieczkę, zainspirowana prezentem, który dostałam kiedyś na Boże Narodzenie. Takie coś. I już tłumaczę, o co chodzi. Mianowicie są to trasy w okolicach Sydney, wykonane w taki bardzo wygodny sposób. Mianowicie są to takie karteczki, na których mamy różnego rodzaju mapki, opis trasy, jej długość i tak dalej, z podziałem powiedzmy na różne rejony, no bo Sydney to jest ogromne miasto. Mówimy tutaj o mniej więcej rozciągłości 60 km w każdą stronę, czyli na północ, południe i zachód, no bo na wschód nie ma, tam jest ocean, czyli ogromna, ogromna przestrzeń tak naprawdę, która wciąż podlega pod powiedzmy jakiś tam obszar administracyjny tego miasta. Jak zapewne już wiecie, Cronulla znajduje się na południu. Ja jako pierwszą trasę, żeby wypróbować ten cały system, który tutaj mam, wybrałam sobie północ. Północ Sydney, której nie znam tak naprawdę najlepiej. Trasa nazywa się Collaroy to Manly. Dystans jest 20 km, ale całość. No tutaj poziom zaawansowania łatwy i wygląda na to, że to jest piękna trasa wzdłuż 4 albo 5 głównych takich plaż północy Sydney. Mamy mapkę. To jest bardzo wygodna sprawa, bo jak widzicie, to się może zmieścić tak naprawdę bez żadnego problemu do kieszeni. Tak więc dzisiaj na ruszt idzie ta właśnie pierwsza trasa, którą będę dla Was relacjonować. Jestem na Long Reef. Dotarłam tu naprawdę mega późno. Mam tak naprawdę 3 godziny światła dziennego, no ale jestem. Pogoda jest naprawdę udana. I na początek chciałam Wam pokazać tą tablicę informacyjną, która tutaj znajduje się za mną. Jest tu dość sporo ważnych informacji na temat tego miejsca. Jak widzicie, jest to dość popularne miejsce nurkowe przede wszystkim. Przez niektórych jest oceniane jako tak naprawdę najlepsze w całej okolicy Sydney. Oprócz tego jest tutaj taka dość ważna tablica, która mówi o zagrożonym gatunku rekinów. Ten Grey Nurse Shark to jest gatunek bardzo łagodny, nieszkodliwy, nie ma się jakby czego bać. Jeśli pod wodą uda się go zobaczyć, to tak naprawdę jest to ogromne szczęście, bo te rekiny w tej chwili należą do rzadkości, no i oczywiście nie występują w mieście. Tak więc tutaj jest taka dość znana kolonia, jedna z niewielu w pobliżu Sydney. No więc dobrze, zaczynam Tę trasę, o której Wam mówiłam wcześniej, którą sobie na dziś zaplanowałam. Mam podejrzenie, że <laughs> z moim tempem robienia zdjęć i filmików, a na pewno będzie wiele miejsc, w których będę chciała się zatrzymać, zejdzie mi się bardzo długo, więc pewnie zobaczę, nie wiem, połowę, 1/3 może tego, co chciałam dziś zobaczyć, ale no nie szkodzi, bo myślę, że jest to takie miejsce, gdzie nie warto się spieszyć, tak więc zaczynamy. Posuwam się bardzo powoli, bo jest po prostu tak pięknie, że no, trudno się nie zatrzymywać na każdym odcinku. Nigdy tutaj wcześniej nie byłam. Oczywiście goni mnie czas i no to, że dni są teraz takie krótkie, prawie w sumie najkrótsze w roku. W tej chwili no już widzę, że tam słońce powoli, powoli się chyli ku zachodowi. Niby mam jeszcze 1,5 godziny tego światła, ale no kiepsko to widzę. <laughs> Natomiast to, co widzę naprawdę teraz na horyzoncie, to jest kolejna plaża, plaża Dee Why. Nie sądziłam, że Long Reef jest tak blisko od Dee Why. Bardzo się cieszę, że da się tutaj sprawnie i szybko dojść. No i zobaczymy, czy jeszcze uda mi się zaliczyć choć jedną następną, bo w sumie na tej trasie do Manly, które też już widać na horyzoncie, jest tych plaż aż 5. Przepiękne miejsce. Światło jest po prostu takie fotograficzne, kinematograficzne, no idealne. Mam nadzieję, że uda Wam się choć troszeczkę poczuć ten klimat, tak jak to tutaj wygląda, bo jest rzeźko w powietrzu, jest idealna temperatura tak naprawdę, bo nie jest za gorąco. I nie wiem, mam taki dzień w ogóle, że <laughs> mam wyostrzone wszystkie zmysły, czyli nagrywałam sobie dźwięki różnych ptaków i jakiś świerszczy i cykad gdzieś tam w krzaczkach i no jest po prostu cudownie, tak więc mam nadzieję, że poczujecie chociaż trochę ten klimat. No i zaszło słońce. Jeszcze nie zaszło, zaszło, ale zaszło za taką chmurę tam gdzieś, o tam. I tak nie widzicie. W każdym bądź razie, no niestety Skończyło się galopowaniem. <laughs> No nie wiem, może jeszcze wyjdzie na chwilę, ale mam wrażenie, że już jest bardzo nisko nad horyzontem. Jest 15 po czwartej, no o piątej to w zasadzie to już jest taka noc tak naprawdę. No nic, udało mi się złapać tą złotą godzinę słynną, więc jestem zadowolona z wycieczki. Natomiast mam dziwne wrażenie, że <laughs> będę musiała tutaj wrócić, żeby dokończyć ten spacer i dokończyć ten materiał, który tutaj dziś próbowałam dla Was nakręcić. Jeszcze coś pokazać, co dla mnie jest naprawdę ewenementem na skalę Australii. No niestety nie wyobrażam sobie czegoś takiego w Polsce. Nie mówię akurat o tej ciężarówce, która jest za nami, ale no to też jest bardzo australijska rzecz. To jest mianowicie szkoła surfingu z Manly. <laughs> Tak więc ta ciężarówka jest w tej chwili wypchana deskami. Ale nie o tym mówię. Mianowicie w Australii w bardzo wielu miejscach publicznych, najczęściej przy plaży albo gdzieś w jakimś parku, są takie, już Wam pokazuję, o co mi chodzi, takie oto barbecue. I chciałam Wam pokazać, jak one bardzo są czyste, bo dla mnie to jest dość niesamowite, że ludzie no po prostu po sobie sprzątają. Każdy może tutaj przyjść. Zaraz sprawdzę, czy nie kłamie, że jest za darmo. Tak, ten oto grill jest za darmo. Nie ma tutaj żadnych monet, które trzeba wrzucić i tak dalej. Nawet chciałam Wam pokazać, że <laughs> jest otwieracz do butelek. Oczywiście też piwka nie może zabraknąć. Zaraz obok tego barbecue mamy taki kranik. Kranik z wodą pitną, z którego osobiście naprawdę bardzo często korzystałam, nie tutaj konkretnie w tym miejscu, ale w ogóle podczas każdego naszego road tripu, bo ta woda jest pitna w każdym miejscu. W Australii tak naprawdę, gdyby nie była pitna, no to na pewno byłoby to wyraźnie napisane. I tak naprawdę w każdym takim miejscu można posprzątać po sobie, można sobie coś ugotować, można uzupełnić zapasy wody, jechać dalej w drogę i to po prostu nic nie kosztuje. Tak więc to jest naprawdę jedna z rzeczy, które lubię tutaj najbardziej, jeśli chodzi o zaplecze takie kempingowe i jak dobrze Australia jest przygotowana do no właśnie takich usług, bo za darmo można to wszystko zrobić i wygodnie dzięki temu się bardzo podróżuje.
Jak przystało na prawdziwą Australijkę, czy też aspirującą Australijkę, bo już w tym roku podobno będę mogła się ubiegać o obywatelstwo, no musiałam się zaopatrzyć, słuchajcie, w Activewear.
Activewear, activewear.
Buying groceries in my activewear.
Made in Australia przynajmniej, więc fajnie, bo <laughs> ciepłe, wygodne i no, mam wrażenie, że wreszcie pasuje tutaj do tego tłumu ludzi, którzy nawet jak nie uprawiają sportów, to wyglądają tak, jakby je uprawiali.
Activewear, activewear.
Having coffee with my friends in my activewear.
Tak więc coraz bardziej, że tak powiem, zlewam się z lokalesami i staram się nie wyróżniać za bardzo.
Activewear, activewear.
Waiting for the bus in my activewear.
Activewear, activewear.
Buying activewear in my activewear.
Słuchajcie, zaszło już słońce i tak naprawdę dotarłam tylko do Dee Why, czyli według mojego zegarka przeszłam, no nie wiem, jakieś 2 kilometry w jedną stronę, teraz będzie 2 kilometry w drugą. Będzie niecałe 5 kilometrów tak naprawdę, z kilometrów, których miało być 20. No ale nie dziwię się, bo po prostu wszędzie non-stop się zatrzymywałam. Tak więc pokażę Wam po prostu tą cudowną, pustą plażę po zachodzie słońca. Film nie do końca oddaje tak naprawdę te takie kolory. Ja uwielbiam ten moment, kiedy niebo jakby podświetla się po drugiej stronie, czyli po wschodzie na różowo. Na różowo i mokry piasek jest taki świetlisty. No o ten efekt mi chodzi. Trochę widać, ale to nie jest to samo. Tak więc strasznie Was tutaj zapraszam. Jeśli tylko kiedykolwiek dotrzecie do Sydney, to gorąco Was namawiam do tego, żebyście nie zatrzymali się po prostu tylko przy plaży Bondi. Rozumiem, że każdy chce ją zobaczyć. Jest to jak najbardziej zrozumiałe. Ta plaża ma swoją, powiedzmy, sławę i cieszy się bardzo dobrą reputacją. Choć ja osobiście uważam, że tych plaż jest dużo więcej i one są o wiele piękniejsze i bardziej takie dzikie i zdecydowanie bardziej warto je odwiedzić. I na północy ja je dopiero tak naprawdę odkrywam po kilku latach, ale żałuję, że nie byłam tutaj wcześniej, bo jest naprawdę przepięknie. No to do zobaczenia w następnym odcinku.